Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Kuba Jędryka, InTheCage kropka p l. Jesteśmy na gali K S W siedemdziesiąt w Łodzi. Ze mną Artur Gwóźdź po wygranej walce twojej podopiecznej. Jak emocje?
Witam serdecznie was wszystkich. No wiesz, no, ja zawsze jestem przeszczęśliwy, jak moi zawodnicy wygrywają, bo bardzo to przeżywam, ale dwa świetna praca Anity, zrealizowany plan. Eee, wiesz, nie było głównego trenera też w narożniku, więc duża odpowiedzialność była teraz na narożniku. Narożnik zrobił robotę, przede wszystkim świetna praca Anity e, i to, co ona sobie tam gdzieś założyła, wykonywała, była konsekwentna. Do tego też nie wiadomo było się co spodziewać po przeciwniczce, bo przeciwniczka była nowa, e, ale pokazała się z świetnej strony, bardzo twarda i na pewno ta Włoszka jeszcze narobi roboty tutaj.
Czy właśnie jakoś się zmieniły te przygotowania przez, przez tą zmianę rywala?
Wiesz co, nie, bo to już nie było czasu na to, żeby zmieniać przygotowań, tylko żeby się skupić na tym, żeby realizować to, co ona wiedziała, co umiała i, i to było widać dzisiaj w klatce.
Czy jakieś dalsze plany na, na ten rozwój kariery dla Anity?
No wiesz, no plan jest prosty, nie? Ma być pierwszy pas e, K S W kobiet od ostatniego czasu, no to wiesz, gotowym produktem na to jest Anita. Wiesz, no musimy poczekać pewnie, jak federacja też e, zbuduje tą kategorię, dołoży kilka dziewczyn i wtedy jakaś dziewczyna zacznie wygrywać i to będzie e, takie gotowe zestawienie, ale wiesz, no my jesteśmy bardzo na tak i jeżeli tylko dadzą dobrą przeciwniczkę, którą będą uważali, że tak jak nawet Zuriko skoczył w, w którymś momencie na e, tego, my jesteśmy gotowi, na pewno Anita to podejmie.
No właśnie, jak rozmawiałem z, ostatnio z Martinem, powiedział, że może gdzieś pod koniec roku ten pas u kobiet się uda sprowadzić, czyli rozumiem, będziecie optować za tym, żeby Anita była pretendentką.
Wiesz co, no tutaj nie, my nie mamy za bardzo co obcować, my wierzymy w to i zrobię wszystko jako menadżer, żeby tą walka o pas była i była Anita e, tą dziewczyną, która ten pas zdobędzie.
No to dzisiaj chyba takie troszkę mniejsze emocje, jak tylko jedna zawodniczka y, twoja walczy.
No dzisiaj tak, no dzisiaj przede wszystkim to wiesz, emocje, wiesz, przy moim e, dossier artnoxowym, gdzie na każdej gali K S W jest po kilku, po kilku, no to dzisiaj jest jedna i taka, taki rodzynek, który zrobił robotę, także ja jestem przeszczęśliwy, zadowolony, no ale wiesz, to też nie są dzisiejsze emocje, bo za chwileczkę będzie ogłoszenie, ogłoszenie, znaczy face to face Sebka Rajewskiego e, z Marianem Ziółkowskim, co zapowiada nam na następnym K S W ogromne emocje, walkę o pas. Pierwszą walkę o pas K S W, jeśli chodzi o Artnoxa, no więc ja jestem pod wielkimi, wiesz, emocjami i bardzo na to czekam. Eee, no i czekam z ogłoszeniem kolejnych moich zawodników, którzy zbudują kartę osiemnastego czerwca i to jest też, wiesz, taka bardzo mocna robota, nie?
No właśnie, bo słyszałem, że to nie, nie koniec zawodników Artnoxa na tej następnej gali.
Nie, e, będzie ich czterech, także czekam na ogłoszenie trzech Artnoxów.
Będzie dwóch nowych, jeden na pewno nowy, którego będzie wielką niespodzianką dla was, może nie dla niektórych. E, Jeden, który już miał kontrakt, ale nie doprowadziło się do walki i jeden, który będzie, jeżeli wygra tą walkę na sto procent będzie bił się o pas.
To zagwozdka jest, a zdradzisz chociaż w jakiej kategorii?
No tak, no wiesz. Sebastian Przybysz kategoria.
Rozumiem, dobrze, to...
Jeżeli wygra, bo musi raz wygrać kolejny pojedynek, który uważam, że jest bardzo ciężkim pojedynkiem. No ale no wiesz, tak, taka jest, taka jest kolej rzeczy, a, a ta nowa postać, no to będziecie zadowoleni, bo uważam, że ten chłopak jest w stanie zwojować kategorię w K S W.
Czy to będzie Jakub Wikłacz?
Jakub Wikłacz już jest, to jest kategoria sześćdziesiąt jeden kilo, tak? A ja tutaj też mówię o kolejnym zawodniku Arnoxa, który będzie debiutował w Federacji K S W.
No rozumiem, dobrze, ale bo... No to powiedz, jeżeli mogę spytać, czy, czy Jakub Wikłacz będzie teraz pretendentem do pasa, czy właśnie to jest ta, ta osoba?
No wiesz, Jakub Wikłacz był pretendentem do pasa, niestety z powodu kontuzji została ta walka odrzucona, ale wiesz, Sebastian zwalczył swoją walkę Przybysz, no i ciężko by było czekać do jakiegoś tam czasu tego, więc bierzemy walkę jaka jest, jaką federacja e, zrobiła i czekam na ogłoszenie przeciwnika i, i co, no zwycięstwo, jeżeli by będzie zwycięstwo, no to jesteśmy e, tak naprawdę pretendentem do walki o pas.
No tak, no właśnie, ale... No to powiedz, co z walką Bartosińskiego z Romanowskim, no bo wiemy, że, że gdzieś tam się mówiło o tym, a póki co chyba na razie nie ma tematu, można powiedzieć.
Poczekamy na decyzję Federacji K S W, wiesz, to oni będą tak naprawdę decydować. Ja już mniej więcej wiem, co będzie, e, jak to będzie tego. Będziecie zaskoczeni, czy pozytywnie, czy niepozytywnie, ale e, na pewno będą ciekawe rozwiązania. Też do końca musimy czekać na to, jaka będzie decyzja z tym Roberto Soldiciem, no bo to też jest klucz do dwóch kategorii i tak naprawdę do tej kategorii, w której e, ja jako Arnox chcę rozdawać karty, czyli kategorii siedemdziesiąt siedem kilo, no ale to poczekajmy, myślę, że niedługo już będziecie to wiedzieć. A no co, no zapowiada się bardzo ciekawie. No tak naprawdę w osiemnastego czerwca e, mam osiem walk <laughs> i w tym trzy walki o pas.
I słyszałem, że ciebie na żadnej gali nie będzie.
No, no, no chyba tak, raczej tak nie będzie. Krzysiu na pewno będzie za mnie na K S W, e, na Fenie będzie prawdopodobnie Dominik Zadora za mnie, odrobi robotę, a ja nie, e, jestem, e, no nie ukrywam, no osiemnastego ma mój e, przyjaciel serdeczny też i partner, jeśli chodzi o, o Babilon M M A, czyli Tomek Babiloński Wesele i e, będę u niego, a szukałem wszystkich możliwości, żeby być chwilę w Toruniu i żeby wpaść na chwilę do Ostródy, ale wtedy wesele Tomka Babilońskiego by było nad ranem o czwartej.
No, nałożyły się te terminy. Tak. E, no, no tak, jeszcze, jeszcze jest armia, więc dla, dla nas też to nie jest łatwe.
<laughs> Jeszcze armia jest, tak? Zapewne.
E, ale to powiedz, jak te, jak te właśnie, w, jak, bo tam starcia będą chyba dwa mistrzowskie, tak?
Yy, tak, osiemnastego Mamy trzy walki o pas, Sebek, trzy walki o pas. Sebek Rajewski z Marianem Ziółkowskim na K S W, Kamil Kraska z Czarkiem Oleksiejczukiem, tutaj akurat bardzo mocno na to zestawienie czekam, no i Piotrek Kuberski z Naruszką, także e, trzy walki o pas jeszcze na Fenie. Szymek Dusza już ogłoszony jest e, z Wawrzyńcem Bartnik, Bartnikiem, e, także tutaj akurat to jest też pojedynek, który niedawno się urodził. E, no i Jacek, e, Jacek Jędraszczyk z Adrianem Zielińskim, walka trzecia, takie naprawdę bardzo mocne zestawienia i ta gala Fenu w Ostródzie jest też bardzo mocna. Na K S W to to jest, tak jak ci tak powiedziałem, no poczekajmy, w tym tygodniu mam obiecane, że będą ogłoszenia dwóch moich zawodników i ja jestem z tego bardzo zadowolony, bo to e, uważam, że są świetne zestawienia.
No to odchodząc już trochę od twojego zarządzania zawodnikami, no te, też dwie gale Babilonu w najbliższym czasie. E, no i dość w sumie mocne te gale będą.
Dziękuję bardzo. No staram się jak mogę, żeby robić fajne zestawienia jako matchmaker. E, wiesz, mam nadzieję, może tak, myślę, że mi się to udaje, że z tego co mam, to buduję e, zawodników, którzy e, tak naprawdę raz, że rozwijają się świetnie, dwa, że odczarowuję, tak jak Piotrek Wawrzyniak, e, z, naprawdę z tego, że już można było go nie być w M M A, a nagle wraca i wygrywa dwie świetne walki. Młody Adaś Łaguna e, fenomenalnie pnie się, tego jest walka o pas, która tak naprawdę będzie okrasą tej gali e, w Nowym Targu i to jest coś, co mnie cieszy, że dwóch zawodników, którzy się urodzili w Babilonie na nowo, e, budują, robią walkę o pas. E, no też wiesz, mi, dla mnie jest takim wielkim e, sukcesem to, że mam zawodnika z U F C, Łukasza Brzyskiego, którego teraz ogłosiliśmy, trzynastego jest jego walka o pas e, w Las Vegas z Budajem, który był twarzą Babilonu i poszedł do U F C. Jest Piotrek Niedzielski, który był mistrzem Babilonu, jest w Bellatorze i wygrywa tą walkę. No i mamy zawodników, którzy byli w Babilonie, takich jak Daniel Rutkowski, jak Paweł Pawlak, jak Dawid Śmiełowski, którzy, Damian Piwowarczyk, który tak Damian miał jedną walkę, ale tak naprawdę to są zawodnicy, którzy wygrywali, byli postaciami, Paweł Pawlak mistrzem Babilonu, Dawid Śmiałowski, który też miał się bić za chwileczkę o pas i byli zawodnikami, którzy wygrywali w Babilonie, idą do federacji, która jest zdecydowanie lepsza, numer jeden w Europie i też tam wygrywają i zaczynają powolutku pchać się o te najwyższe trofea, jak Paweł Pawlak, który tak naprawdę zaczyna być już w czołówce kategorii osiemdziesiąt cztery kilogramy.
Damian Piwowarczyk.
To jest dla mnie wielkie tego, wiesz, że jadą chłopacy za granicę, czy jadą do najlepszych federacji i wygrywają, czyli znaczy, że ta federacja Babilon jest bardzo mocna, to dwa, że też otwarta na e, te różne, jakby to powiedzieć, e, e, możliwości, żeby ci zawodnicy przychodzili do nas, rozwijali się i szli do innych federacji, zarabiali większe pieniążki, a przede wszystkim też dla Babilonu robili prestiż. To jest fajne. Tak jak powiedziałem, Nowy Targ, trzeciego zapraszam.
Fajne zestawienia, przede wszystkim jeszcze jest młode, fajne zestawienie, które ja uważam, że będzie ciekawe, to jest eliminator, już dzisiaj dla mnie mogę wam powiedzieć, Hubert Lota, Krzysiu Mendelewski, którzy wygrywa, jest gotowy produkt na to, co się wydarzy dziesiątego. To jest zamierzony też cel, dziesiątego w Radomiu, Piotrek Kaczek, Damian Sorczykowski, opas Babilon sześćdziesiąt sześć kilo. W Nowym Targu jeszcze bardzo ciekawy pojedynek jest w wadze ciężkiej Kalaty, który e, jako góral myślę, że tam będzie naprawdę wygrywał. No i pojedynek w kickboxingu, który Dominik Zadora z Rafałem Dudkiem. To kwintesencja chyba tego, tej, może nawet nie tej kategorii, tylko tego sportu, no bo to są dwaj utytułowani zawodnicy, jedni z najlepszych w Polsce i tutaj mogą być fajerwerki w stójce.
No to jeszcze dopytam, bo przeszliśmy od twojego managementu, matchmakingu, to jeszcze spytam czysto fanowsko, yy, ta karta jak ci się podoba na, na K S W siedemdziesiąt?
Wiesz co, ona jest bardzo ciekawa, ona jest bardzo ciekawa ze względu sportowego. Wiadomo, krasą jest ten pojedynek Michała z Pudzianem, dla których większość z nas, fanów sportowych i przede wszystkim zawodników, czy ludzi, którzy na co dzień są na matach, jest bardziej obstawiała Michała Materlę, a tego znowu troszeczkę kibiców jest za Pudzianem. No to będzie ciekawe dwie pojedynek dwóch legend i takie zestawienia na pewno dają K S W większą możliwość promocji tej firmy. A z drugiej strony no, jest kilka takich zestawień, jakby chociażby tutaj było to zestawienie Radka Paczuskiego z byłym mistrzem Glory, który, wiesz, mogło się zakończyć świetnie, inaczej, fenomenalnie, a jednak widzisz, kontuzja. Tak samo w, w przypadku kontu- Alberta Odzimkowskiego też kolejna kontuzja, która przerywa walkę. No i z drugiej strony zaskakujące poddanie e, e, na Łukaszu Rajewskim, tak? To też, e, wiesz, jest M M A takie bardzo nieprzewidywalne. No wiesz, no waga ciężka. Ja sam jestem ciekaw zestawienia rewanżu Samociuka. Mocny chłopak z Izu, po pełnych tej. No i Prasela z Danielem Omielańczukiem, bo ten Prasel zaskoczył z Kitą. Może być to ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie.
No to jeszcze jak typujesz tą walkę wieczoru i może o co-main event też zapytam.
Wiesz co, no ja przede wszystkim już powiedziałem, remis. <laughs> Już to powiedziałem w Polsacie, także będę się tego trzymał, remis. E, szanuję jednego i drugiego. Wiadomo, że myślę, że nawet jakby e, Maniek obalił e, Michała, to Michał na tyle ma brazylijskie jiu-jitsu w jednym palcu, się tak fajnie zwinie, pewnie robi to z wieloma ciężkimi. Przede wszystkim w swoim klubie ma dobrych, świetnych zawodników parterowych, więc tutaj mi się wydaje, że tego, a myślę, jest w stanie poddać e, Mariusza z każdej pozycji, a w stójce, wiesz, stójka się dzieli własnymi e, prawami, może się wszystko wydarzyć, to jest waga ciężka. A co do Daniela z Praselem, no to wiesz, Prasel ma wielkie, ogromne warunki fizyczne, tak? Daniel jest stójkowiczem, ten widać, że ma odporność tego. Ja jestem tej walki ciekawy. Ciężko mi tego, oczywiście serduchem jestem za Danielem.
Tobie się podobają te transfery do K S W, znaczy transfery, no. Część transfery, część nowe nabytki, część yy, powroty, jak, jak czy, czy, czy Daniel, czy Różal teraz ogłoszone.
Wiesz co, ja, wiesz co, przede wszystkim fajnie, że jest możliwość E, że te K S W zaczęło sięgać po różnych zawodników, przede wszystkim też sięgać po najlepszych polskich zawodników. I tego, kategoria ciężka w K S W jest zawsze potrzebna. Sam doskonale wiesz, na Defrisie, który nie, powy-, nie porywa tłumów, są potrzebne nowe twarze, a może ktoś go zdominuje, a może ktoś wygra.
No nie porywa, ale, to, ale wygrywa wszystko.
Ale wygrywa. Przede wszystkim jest bardzo skuteczny, to trzeba powiedzieć, wiesz, no on jest naprawdę skuteczny, robi to dobrze i, i nie ma mu co tego, jest mistrzem i krótko, obojętnie czy to jest gorszy styl, może się nie podobać, ale wiesz, no Anton Racic też otworzył się na walkę i przegrał tą walkę, chociaż dał fenomenalną, wszyscy są z tego zadowoleni, więc wiesz, no, dokładnie, także tutaj akurat te, takie walki to się chce oglądać.
A to był Herakles za walkę roku.
Z drugiej strony waga ciężka zawsze jest potrzebna, tak samo jak kategoria dziewięćdziesiąt trzy i te kategorie na pewno będzie K S W sięgać, bo oni muszą rozwijać. Przede wszystkim zagraniczne zaciągi są bardzo fajne, bo polskie piekiełko jest bardzo małe i, i ciężko to piekiełko, e, wiesz, mieszać i tak dalej, a nowa, nowa krew na pewno da, dorzuci to, że będzie większe zainteresowanie innych e, państw, a do tego też kibiców z innych, e, z innych części, a z drugiej strony też no, nasi zawodnicy nie będą się musieli ze sobą konfrontować i będzie większe możliwości e, tych fajnych, ciekawych starć, chociaż ja w kategorii siedemdziesiąt siedem nie narzekam.
No tam chyba nie będzie opcji, że nie będzie starć między Artnoxami.
No będzie, no wiesz, no teraz jeszcze doszedł Arnoxa i Jon Surdu, e, więc kolejny zawodnik tej kategorii wagowej, który jest świetnym stójkowiczem, no zobaczymy, jaki będzie plan. Ja mniej więcej już tam e, wiem i próbuję namówić do K S W do mojego pomysłu, więc e, no zobaczymy.
Rozumiem, że nie zdradzisz nam, jaki to jest pomysł.
Nie, nie tego, no ale wiesz, no w tej kategorii na pewno...
A czy to jest zawodnik, który bił się na poprzedniej gali?
E, nie, chyba na poprzedniej nie. Chociaż już nie, nie pamiętam, a może, ale na pewno w tej kategorii będziecie zaskoczeni niedługo e, pewnym ogłoszeniem, a sam jestem nim zaskoczony. Ale zgodzimy się.
No dobrze, nie, nie wyciągnę, <laughs> widzę więcej od ciebie.
Wiesz, że nie tego, od tego jest Federacja K S W, żeby, żeby to ogłaszać. Ja jestem tylko, wiesz, można powiedzieć, dobrym menadżerem, który tak ustawia to wszystko, że za chwileczkę będziecie mieli świetne zestawienia i zestawienia dla kibiców, którzy to oglądą i którzy będzie, ja uważam, że, że będzie to dobre i mocne zestawienia w tej kategorii wagowej, przede wszystkim też rankingowe. A co chciałem powiedzieć, no powiem ci tak, no dobrze, że T K S W tak, tak idzie, wiesz, no przyszedł jakiś większy kapitał z tego Viaplaya, są możliwości transferowe, to się zaczyna rozwijać, tego, te kategorie zaczynają rosnąć i w końcu będzie miało sens ten ranking, a to jest też bardzo ważne, bo wtedy będę wiedział, jak można to wszystko rozegrać i jak zrobić. No przede wszystkim, wiesz, no też otwieranie się na rynki, walki za granicą i robienie K S W, walk w innych państwach, to też jest wielka promocja dla tej federacji.
No dobrze, no myślę, czy, czy zadałem ci wszystkie pytania, ale pewnie moglibyśmy jeszcze o, o twoich zawodnikach, czy o matchmakingu.
No przede, przede wszystkim, no wiesz, ja mam, już jeden pas mamy, Radoń Patryk zdobył no, pas na H F L w kickboxingu, a teraz mamy, wiesz, no Babilon, Piotrek do, e, Wawrzyniak kontra Adaś Łaguna, czyli pas zostanie w Arnoxie, bo jakby nie było. E, Piotrek Kasprzak, Damian Zorczykowski, kolejny pas, tak jak już wspomniałem, Sebek Rajewski kontra Marian, do tego dochodzą e, Kamil e, i Piotrek Kuberski. I to nie wszystko, bo jeszcze w, na początku lipca kolejne ogłoszenie walki o pas, e, tym razem też na Babilonie.
No K S W może też coś będzie ciekawego w ogłoszeniach. Także no co, no jest ciężka praca, która mnie napawa optymizmem, że już dochodzimy do takich momentów, że ci moi zawodnicy biją się o te najwyższe cele i to było moim, moim też to najwyższe trofea, też to było moim celem i to jest e, chyba też celem każdego zawodnika i menadżera, jak jego zawodnicy biją się w najlepszych federacjach o pas.
No dobrze, no to w takim razie myślę, że to tyle na dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
I co? No to czekamy w takim razie na te, na te następne zaskoczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia na kolejnej gali. Dziękuję bardzo.